Dzień dobry, dziś w Aligatores Akademia Online zaprezentuję rzut kontrujący, jaki jest Ura Nage. Zaczynamy. Ważny jest pierwszy uchwyt, żebym lewą ręką, powiedzmy, złapał za kołnierz partnera, żeby, miał, żeby nie został bez uchwytu. Ura Nage z rzutem kontrującym. Teraz pokażę wersję, w której się bronimy, jak partner łapie nas za głowę i chce nas rzucić do przodu. Pierwsze co, to musimy zblokować biodrami i zejść nisko na nogach, poniżej jego bioder. Więc jak wchodzi mocno i chce nas rzucić, my najpierw blokujemy. Druga ręka, gdy partner wchodzi na rzut, łapie za pas i automatycznie też blokuje od razu biodra. Schodzimy nisko biodrami i łapiemy prawą ręką pas. Żeby później łatwiej było go wynieść. I już jak mamy złapany uchwyt, jesteśmy nisko na nogach, mamy zblokowane biodra, to po prostu wynosimy i robimy taki oto ruch przez bark razem z partnerem. Lecimy oczywiście za nim i łapiemy później bezpieczną pozycję. W tym odcinku to tyle. Dzięki serdeczne, do zobaczenia. Siema.